Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kolejny album, który zrobiłam. Tym razem jest to album ślubny w kolorze, no takim pudrowy, pudrowy róż można powiedzieć. Rozmiar dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden, czyli też całkiem spory. Na okładce mamy napis Congratulations, drewnianą taką ozdóbkę, balonik w kształcie serca, na wspólną podróż, można powiedzieć. No jest album ślubny, więc tutaj, że tak powiem, tematyka jest zachowana, przynajmniej się starałam. Rogi oczywiście, takie metalowe narożniczki, żeby nam się tutaj nic nie uszkodziło. No to zaczynamy. Pierwsza strona, mamy kieszonkę z tagami, gdzie możemy sobie napisać jakieś tam notateczki, jakieś informacje. Mm, ogólnie album jest zrobiony na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy takie narożniczki, gdzie możemy mm, takie zdjęcia sobie włożyć. Oczywiście możemy też użyć większych zdjęć, wtedy możemy je sobie wkleić, mniejszych, no to wkleić w środeczek. To już, że tak powiem, no będzie zależało od, <laughs> od użytkownika. Zawsze mamy też, zawsze przeważnie, mamy takie kieszoneczki i oczywiście maty jeszcze dodatkowo na zdjęcia, na jakieś notateczki. Każda, każda strona jest przygotowana na zdjęcie, tak jak mówiłam, dziesięć na piętnaście, tak? Kolejne miejsce na zdjęcie, tu mamy miejsce na zdjęcie mm, pionowo, oczywiście aniołeczek, w końcu jest to album ślubny. No i kolejne miejsce na zdjęcia, na jakieś tam pamiąteczki, em, życzenia, bo to za, w zależności od tego, e, czy jest to jako prezent ślubny na przykład e, podarowane. Kolejna strona, mamy tutaj zakochane e, łabędzie i taka malutka różyczka, to jest różyczka, taka sama jak ta mm, z przodu, tylko taka, taka maciupka. <laughs> I kolejne miejsce na zdjęcie. Tutaj mamy oczywiście tak, kolejne miejsce na zdjęcie, można jakiś opis sobie dołożyć. Kolejne miejsce na zdjęcie, takie zakochane kotki z serduszkiem. Kolejne miejsce na zdjęcie i kolejna mata na zdjęcia, na opisy i kieszonka na pamiątki. I kolejna strona, mamy znowu miejsce na zdjęcie, kolejne, tutaj mamy na tej stronie znowu takie zakochane gołąbeczki. I kolejne miejsce na zdjęcie, tak, miejsce na zdjęcie, na opis. No i kolejne, tak, miejsca na zdjęcia i na jakieś tam notateczki.
E, ostatnia strona, ostatnie miejsce na zdjęcie. Tutaj mamy takie, mm, takie większe miejsce, gdzie możemy sobie coś włożyć, możemy przyłożyć jakąś kopertę, życzenia, nie wiem, większą ilość zdjęć. To już, że tak powiem, też będzie zależało od mm, właściciela, co z tym fantem zrobi. No i można powiedzieć koniec, tak? Natomiast to, co jeszcze można, mam przygotowane, a przykleiło mi się, takie napisy, tak? Na, na przykład oczepiny. Można je sobie tutaj gdzieś poprzyczepiać, tak? Mamy zdjęcie, mamy opis. Oczepiny, yy, panna młoda, pan młody, w kościele, nie wiem, krojenie tortu, yy, ze świadkami, z rodzicami i tak dalej. Tak? Tego typu napisy można sobie po prostu wydrukować. Ja je tutaj drukuję i, yy, i osobno dodaję, żeby po prostu każda osoba mogła sobie, tak, właściciel mógł sobie sam, że tak powiem, zdecydować, gdzie będzie jakie zdjęcie, no i czy oczywiście chce taki napis dodatkowo mieć, tak? Ale to już, że tak powiem, kwestia takiego jakiegoś do, do grania później. Dobra, e, tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję e, i do zobaczenia. Pa, cześć!